Największa radość była, jak jakiś porządny grzesznik przyszedł i się nawracał po latach, po latach, nie? Pamiętam, kiedyś miałem taką, jeszcze w Polsce w tych pierwszych latach, ja pamiętam, się spowiadało tymi godzinami, jeszcze już 10 wieczorem, wszyscy zmęczeni, jeszcze ktoś przychodzi. Przychodzi, ja sobie tak pomyślałem, no piernika, no mogłeś przyjść wcześniej, nie? A przychodzi człowiek, który przychodzi i mi mówi, że on nie wie, czy wierzy, czy nie wierzy. U spowiedzi nie był przynajmniej 30 lat, no bo od tego pada, jego żona też nie wierzy, pada, ale on czuje jakąś potrzebę, że w nocy się budzi i się modli. On chciałby się do Pana Boga zbliżyć, nie wie, jak to zrobić. I powiedzmy, w tej całej rozmowie w końcu mi się pyta, czy chociażby mógł raz iść do Komunii Świętej, nie? Raz do Komunii Świętej. Jak ja mu potem powiedziałem, że będzie mógł iść do Komunii Świętej, to się rozpłakał. Nie? Radość. I to dla księdza to było tak jak rekolekcje. Nie? Ja mimo zmęczenia przyszedłem do domu uradowany, nie? Bo coś się stało na moich oczach. Nie ja go nie nawróciłem. Pan Bóg go nawrócił, a ja byłem świadkiem tego nawrócenia. I takich moich wrażeń z konfesjonału było bardzo dużo, bardzo pięknych, które też i mnie budowały.